Siema, siema, dziś gramy w Simple Stone Block. Dobra, już wziąłem wszystkie rzeczy ze skrzyni. Tu chodzi... Właściwie nie wiem o co, bo pierwszy raz tu gram. Ale dobra, pewnie mamy zrobić drzewo. O, mamy drzewko. Dobrze. To jest coś jak One Block to się chyba nazywało. Znaczy, to jest jakby tego samego twórcy mapka. Ale to jest chyba zupełnie coś innego. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, ten dircior tu jest bardzo ważny. Chyba. O, dobra, mamy sadzonkę. O to tu właściwie chodzi. Sadzonka jest bardzo, bardzo ważna. Dobra, nie wiem, co zrobić z tym drewnem. Jednego sobie zostawię, bo <laughs> może się przyda. Dobra, mamy tu jakieś Na razie tego nie będę spawnował, niech to się zniszczy. Bo się boję, że coś zepsuje i to się gdzieś zbuguje i po prostu umrze. Jeśli byście chcieli, żebym dał wam link do tej mapki, już wiem, jak zostawicie pod tym odcinkiem 10 łap w górę, to dam wam link do tej mapki. Naprawdę fajna mapka. Znaczy, no robi fajne wrażenie. Myślę, że będzie fajna rozgrywka się toczyła. Okej. I teraz tak. Spawnuję sobie, dobra, na razie zniszczę tę sadzonkę. Co to jest? Halo, dzień dobry, mogę to wykopać? Nie, nie mogę. Co to jest? Co to jest? Nie wiem. I tu? Jakiś crafting, ale nic z tym jakby nie mogę zrobić. To są jakieś mody. Jakaś pralka i... nie wiem, co to? Co ja z tym mogę zrobić? Nie wiem. Co jest? Co? Jakoś tak? Kurde. Ej, nie wiem, serio. Dobra. Na razie się zajmę rozwojem moich narzędzi. Dobra, pokopiemy sobie wzdłuż, zobaczymy, czy tu są jakieś inne rzeczy. A ciekawe, czy mogę się wykopać tak na powierzchnię. Czy to jest taka mapa właśnie bez powierzchni. Tylko jest ten kobel. Nie wiem, możemy to później sprawdzić, ale teraz raczej nie. Kurde, też mam ograniczoną widoczność, a tutaj...
No dobra. Co tu mamy zrobić? Bo ja do końca nie wiem. Zaraz sobie przeczytam tą książeczkę. No zobaczmy. Tu jest... Ojojoj. Dobra. Ha! Dobra, to ale... A to ja mam tutaj wyrzucić, czy co ja mam zrobić? Nie wiem. No masz. Masz to. Kurde. Nie wiem. Strasznie dziwne. Podejrzany. Co jest? O lol! Crash item. O lol! Czyli... Co? A to? Co ja mogę z tym zrobić? Dobra. Tutaj crash item. Aha, dobra, czyli ja żwir robię. A po co mi ten żwir? Bo tu nie ma żwiru chyba nigdzie, co nie? Chyba nie. No dobra, crash item. Co jeszcze mam do rozwalenia? Może badyle jakoś? Mogę... No nie wiem, do czego służy ta pralka. Dobra, wiem, że tu mogę robić gravel. No dobra, zrobię sobie tego trochę gravla. No i dobra. Spróbuję krzemień wydobyć. O, mam, dobra. I czy ten krzemień... Będę mógł coś z nim zrobić? Krzemień, halo. Myślałem, że to jakieś osiągnięcie. Kurde. Co? Chyba mam kogoś zabić. Ale... Co? Nie, nie kapuję. Znaczy, co? No. Dobra, na razie pokopię wzdłuż. Nie wiem. Ej, bez kitu, nie wiem, co mam zrobić. Chwila. Oj, oj, oj. A dobra, to już nic nie ma.
No dobra, to czwarty już zrobiłem. Ale co ja mam z tym... Nie wiem. Mogę to jakoś podkopać? Nie, nie mogę. Co jest w środku tego? Jezu. <laughs> Co jest? Okej. Nie wiem. Dobra, zrobię narzędzia. Może... Nie wiem. Po co, ale dobra, zrobię miecz. Nie wiem po co. Zrobię łopatę. Sieksę. Nie wiem, co mogę zrobić. Dobra, posadzę to drzewo. Znaczy wyrosnę to drzewo. Czy to właśnie przeszkadza? Temu... A nie. O kurde, co to za drzewo. Dobra. Mączka kostna mi się kończy. Kostna mączka. Czy to jest gigant? O nie. Tylko nie gigant. A, nie aż taki wielki, jak mi się wydawało. Dobra, to już się samo rozwali, ale mnie teraz... Ej, ja wiem, co mogę zrobić. Ja wiem, dobra. I patrzcie, magię po prostu teraz zrobię. A jak tu postawię, to nie, nic się nie stanie, no dobra. I sobie przepalę to i zrobię normalnie pochodnie. Okej. Co jeszcze mogę zrobić? Nie wiem. Poczekam sobie. O, mamy jeden już. Dobra, i spróbuję z tego zrobić pochodnie. Tada, dobra. No i co teraz? Mam pochodnie, mogę coś z nimi zrobić? Nie, nie mogę. Po co jest ta pralka? Ej, chwila. Wezmę sobie tą ziemię. I co? Tylko coś z nią zrobić? O kurde, no dobra. Chyba nic. Oświetlę sobie. Trochę. I ten tunel. O, to do... Dobra. Tego drewna chyba mam już nieskończoność, tak naprawdę. Ja będę tak dużo jakby tych sadzonek będę miał, że... Dobra. Czy mogę coś zrobić z pochodnią? Nie, nie mogę. Dziwne, dziwne. Mogę to jakoś wykopać w ogóle? Ej, mogę. Czy... A nie. Aha. Lol. Okej, przepaliło mi się.
Może w górze coś, do góry się pokopię trochę? Może tu? Akurat, albo sobie zrobię najpierw pochodnie. <laughs> Pochodni trochę. O. I dobra, i lecimy w górę. Lecimy w górę. Może tu coś będzie akurat. Nie wiem, nie wiem. Kto by to wiedział? Na pewno nie ja. Czy w ogóle w górze coś... Chwila, jesteśmy na... Co jest? Ej, chwila, moment. Bo na te koordynaty patrzę. Wyżej. Ej. To chwila. My jesteśmy w końcu... Co? Ja już myślałam, że to jakiś nowy blok się odblokował, ale chwila. Chciałbym coś sprawdzić. O nie, chyba mi kilofu nie wystarczy. Nie starczy. Ale dobra, spróbujemy. Chodzi mi o to, że tu jakby jestem chyba... Co jest? Tu są chmury chyba. To jest chmura. Co się sta? Straciłem ity. Ja, sadzonka. Sadzonka, dobra. Ej, straciłem wszystkie ity. Dosłownie. Ajajaj. Więc to by było chyba na tyle. O nie! Kamień! Dobra, yeah. <laughs> Mam kamień, ale co z tego? To było dziwne. Oj, zepsułem. A nawet bardzo. Ale teoria się potwierdziła. Wisimy gdzieś wysoko. Więc to było na tyle. Nie zapomnijcie dać suba, łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku.